Dzień dobry słoneczka, z tej strony ciotka Irse, witam Was na moim i samca Alfa kanale w czwartkowej renowacji. Słuchajcie, dzisiaj renowacja apartamentu, w którym gra mój samiec. Mój samiec gra drag queen, tak, bo ma do tego święte prawo. I po prostu ja nie mogę patrzeć, w jakich on te warunkach daje tego biednego sima, każe mu żyć. Serio. Bo tak jak wyglądał ten apartament, to tak moje kochanie to zostawiło i stwierdziło, że tak będzie grało. Więc słuchajcie, ja apeluję do niego, przestań męczyć biednego sima i daj mu, bo masz już na to fundusze, daj mu normalne warunki do życia. Tak. I tak powstał ten apartament. Mam nadzieję, że zostanie wykorzystany. Oczywiście możecie go pobrać u mnie w galerii, już jest dostępny. I D irse osiemdziesiąt osiem. Oczywiście będzie w podpisie filmiku. I słuchajcie, dobrze jeszcze jakby nie patrzeć, moje ślubne historie, ten cały dodatek ślubny nie wyszedł, a już jest dużo kontrowersji wokół niego. Tak, oczywiście ktoś musi mieć ból dupy, bo czemu po prostu gra nie mogłaby być grą i, nie mog- i politycy mogliby się do tego trochę nie wtrącać. No bo otóż gra nie wyjdzie wszędzie. No nie wyjdzie. Będzie w pewnym stopniu ekskluzywna dla pe- pewnych krajów, a dla innych krajów, no cóż, no nie pojawi się. Tak stwierdziło E A, że nie wyda gry w miejscach, gdzie pewne aspekty, które oni pokazują, no cóż, są niezgodne z prawem. No bo słuchajcie, nie wszyscy zeszli wcześniej, wcześniej z drzewa, tak jak inni. I na przykład w Rosji homoseksualizm nadal jest karany. Dlatego Rosja nie dostanie najnowszego dodatku. No, słuchajcie, bywa. Trochę się nie dziwię, ponieważ ja pewnie nie chcę mieć kłopotów, ale takie podejście, że no, trzeba usuwać jakby nie, nieprzychylne elementy dla władzy, to jest ideolo- ideologiczne, a nie bycie w L G B T. Sorry. Serio, jeżeli miłość ma być ideologią, no to jak to nazwać, to co oni robią? No bólem dupy, no inaczej, tego się nie da nazwać. Trochę to rozumiem, trochę tego nie rozumiem. Rozumiem tyle, że E A postępuje tak, aby naprawdę nie mieć kłopotów i był i wilk syty, i owca cała, a znowu nie, kompletnie nie rozumiem podejścia naszych dalekich sąsiadów, no bo sorry, i mam nadzieję, że nadal będą dalekimi sąsiadami. No bo sorry, to jest tylko gra. Naprawdę tylko gra. A to, że sobie dwóch kolesi popatrzy w oczy, no to sobie popatrzyli w oczy i to nie oznacza, że od razu mają być wywiezieni na Sibir.
No ale nic nie poradzimy. Jedynie na co nam zostaje, no to pilnować tam, gdzie mamy jakieś możliwości, chyba że pisać petycje i tego typu brać udział w akcjach, no bo to jest coś, w czym, no cóż, mamy jakiekolwiek możliwości. Jak najbardziej, ja zawsze staram się podpisywać petycje, które wspieram, jak najbardziej zawsze staram gdzieś się coś tam powiedzieć albo zrobić za darmo jakąś grafikę, no bo w tym trochę robię, więc jak gdzieś mogę też pomóc, to ja nie widzę problemu. Ja nawet się cieszę, no bo czemu nie? Słuchajcie, chwilę jeszcze dam wam kilka informacji odnośnie no właśnie nowego dodatku, bo słuchajcie, E A, że tak powiem, uchyliło rąbka tajemnicy i tak, świat będzie mieszkalny. Jej! Tak, będzie mieszkalny, co jest fantastyczne. No i poza tym, że będzie mieszkalny, to będzie miał jeszcze miejsca, gdzie można będzie się kąpać, czyli powiedzmy takie plaże, czyli Sulani nie będzie już takim morskim, jedynym światem, gdzie można się kąpać. Ups, przykro mi. Tak, będzie można, o tym nie powiedziałam ostatnio, ale będzie można odnowić przysięgi, co też jest w sumie słodkie i urocze. A co dla mnie w sumie jest takie dość ważne, przedstawiony zestaw do herbaty, który jest na zwiastunie dość tak na początku, kiedy Simka dekoruje tort, będzie funkcjonalny. Słuchajcie, te śliczne małe filiżaneczki będą funkcjonalne. Już je widzę w debugu układane gdzieś na półeczkach. Tak, bardzo się cieszę. Oczywiście z takich jeszcze to będą Simowie z zwiastuna będą dostępni. No i twórcy jeszcze chcieliby któregoś dnia dodać w ramach aktualizacji związki poliamoryczne. Jakby ktoś nie wiedział, to chodzi o taką wielomiłość z pełnym zaangażowaniem interesantów. Czyli powiedzmy i lewa i prawa strona wiedzą, w czym siedzą. Powiem wam, że jeżeli komuś to jest potrzebne, to spoko. Mnie to nie ziębi, mnie to nie parzy. Ja i tak mam problem z graniem więcej niż jednym simem. Ale no, jeżeli komuś to potrzebne jest do jakiejś fabuł, czy do właśnie pokazywania siebie, bo nie oszukujmy się, są miejsca na świecie, gdzie jakby no, jest kilka żon i jeden samiec, no bo tak jest. Jeżeli ktoś chce taki mieć związek w grze, <laughs> dla mnie no problem, naprawdę. Nie jest to jakoś niesmaczne czy coś w tym stylu, no po prostu inny kraj, inny obyczaj. Chwilkę jeszcze wam powiem yy, odnośnie nowego dodatku, bo było, była tam opcja sypania kwiatków i twórcy pokazali wampira, który sypie kwiatki, więc to nie będzie tylko dla dzieciaków. Co też jest całkiem, powiem wam, fajne. Mam nadzieję, że tak samo będzie z obrączkami, bo miło by było, jakby na przykład ojciec jednego z pary młodej na przykład podawał obrączki. To też by było fajne. Takie do fabuły. No. No słuchajcie, no to oczywiście zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. I co? I miłego dnia wam życzę. No, buziaczki, pa pa.